Zaczyna nam się wszystko rwać w urzędzie, bo oszczędzaliśmy, bo szewc bez butów chodzi przez 10 lat. W ramach termomodernizacji budynków użyteczności publicznej zrobiliśmy remont elewacji, ale w środku centralne ogrzewanie woła o pomstę do nieba. Instalacja elektryczna woła o pomstę do nieba. Sieć komputerowa i tak dalej można wymieniać. Czekamy na środki unijne w ramach projektu kluczowego dla Podkarpacia na dostawę komputerów. Z tych środków będziemy mogli zrealizować modernizację sieci komputerowej, ale nic poza tym. Nawet oprogramowania nie będziemy mogli zakupić. Nie mieścimy się już, jeżeli chodzi o pracę urzędników. Referat ochrony środowiska i gospodarki wodnej po nałożeniu nowych zadań związanych z gospodarką odpadową wymaga przesunięcia części osób z innych stanowisk, żeby stworzyć warunki do prowadzenia właściwej pracy tego referatu. Dlatego podjąłem decyzję dawno temu już, że przejmuję pomieszczenie, tak zwaną salę ślubów, przyległą do Urzędu Stanu Cywilnego, pod potrzeby referatu ochrony środowiska i gospodarki wodnej. U góry, kto był u pana Kazimierza Kreta, tam są 4 osoby, proszę sobie wyobrazić. Na kolanach papiery, krzesło w kącie, bo nawet nie ma gdzie biurka wstawić. Dlatego też zleciłem opracowanie koncepcji modernizacji sali numer 1, która będzie miała podwójny charakter. Salę ślubów i salę narad. Roboty budowlane wymagają przeróbki centralnego ogrzewania, wymagają przeróbki instalacji elektrycznej, wymagają również doprowadzenia sieci komputerowej, po to, żeby podczas narad można było korzystać z internetu, ze środków audiowizualnych. Sala ślubów nie może wyglądać tak, jak wygląda w tej chwili sala numer 1, gdzie mamy plamy na suficie, bo z grzejników cieknie i będzie ciekło, jeżeli nic nie zrobimy. Ta sala musi mieć odpowiednią oprawę. Roboty budowlane będą kosztować 30 kilka tysięcy złotych, ale wymagane będzie wyposażenie, wymagany będzie zakup nowych mebli, nowych krzeseł do tego pomieszczenia. I założyliśmy, że potrzeba zabezpieczyć ze środków, które są przypisane do Urzędu Miasta, kosztem podwyżek dla pracowników.